Witam serdecznie. Tym razem po raz enty i kolejny chciałbym zaprezentować sterownik trzykanałowy do, powiedzmy, załączania urządzenia, na przykład do podłączenia trzech pomp podlewających kwiatki czy coś innego, do zraszania na przykład zwierzątek w terrarium, do podawania pokarmu w terrarium lub akwarium. Wytłumaczę teraz zasadę działania. Są trzy kanały A, B i C. W górnej części oczywiście godzina. U góry ekranu są trzy diody. Pierwsza, druga oraz trzecia, która właśnie się załączyła. Menu pierwsze dla kanału A, dla kanału B i dla kanału C. Omówię może pierwsze menu. Jest analogiczne dla pozostałych. <clears throat> Godzina aktywacji w skali jednej doby, czyli godziny, minuty, godziny, minuty, godziny, minuty. Oraz dolna część to samo. Z tą różnicą, że dla trzech pierwszych godzin możemy załączyć czas trwania uruchomionego urządzenia. W tym przypadku jest akurat 10 sekund. Nastawa jest od 1 sekundy do 99. Dla kolejnych 3 godzin możemy nastawić tę samą wartość lub inną. <coughs> W zależności od wydajności, powiedzmy, naszej pompy czy silniczka pracującego w jakimś dozowniku, możemy ustalić jego prędkość obrotową, która się mieści w tym miejscu. Jest to nastawa <coughs> przepraszam, między 1 a 255.
Im wartość jest niższa, tym prędkość obrotowa jest mniejsza silnika. I w górę 255 jest to wartość maksymalna, czyli urządzenie jest na stałe załączone. Jest to sterowanie poprzez PWM. Zostały wykorzystane 3 kanały PWM w układzie Atmegi. Analogicznie kanał drugi mam ustawione o godzinie 00:02 minuty. Włącz mi urządzenie na 10 sekund. Przepraszam, ale wyskakuję do menu głównego z tytułu, że jest autopowrót ustawiony. Z prędkością 100. Menu główne. Jak wspomniałem, kanał A wyłączony, kanał B wyłączony, kanał C wyłączony. Może nastawię teraz godzinę sobie. O godzinie 0:01 załączy się kanał pierwszy, czyli dioda pierwsza. Rozpocznie się odliczanie w tym miejscu. Proszę zwrócić uwagę. Załączyła mi się dioda. Jest odliczany czas oraz kanał A z prędkością PWM 100. Wyłącza nam się urządzenie, czyli wyłącza nam się dioda, w tym przypadku tylko dla prezentacji filmu. Znika czas oraz urządzenie jest wyłączone. Analogicznie działają kolejne. Żeby nie czekać, sobie zmienię godzinę. Dla kanału B było 2 minuty. Załączy nam się dioda druga. Jest odliczany czas dla drugiego kanału, dla kanału B oraz jest załączony z prędkością PWM 150. Analogiczna sytuacja, oj, przepraszam, jest dla kanału C. Jest 3 minuty ustawione dla kanału C. Załączyła się dioda u góry trzecia. Jest odliczany czas oraz kanał C z prędkością PWM 200.
Myślę, że jasno się wyraziłem. Może jeszcze raz powtórzę. Dla każdego kanału jest 6 załączeń aktywacji w skali jednej doby. Dla trzech górnych jest jeden czas aktywacji. Dla trzech kolejnych jest drugi czas aktywacji. Jest jedna wspólna nastawa prędkości obrotowej, na przykład silnika, pompki czy innego urządzenia. Wszystkie nastawy oczywiście są ustawialne. Myślę, że chyba byłoby to na tyle. Nawigacja jest za pomocą trzech przycisków. W tej części środkowy jest to menu, dolny minus, górny plus. Gdy chcemy wejść w ustawienia, wciskamy plus lub przycisk minus. Następnie zmieniamy również plusem lub minusem, gdy kursor nam miga. Przejście do kolejnej pozycji nastawy przyciskiem menu. Może zaprezentuję jeszcze. Wciskam przycisk na przykład plus, miga mi kursor i zmieniam wartość lub minusem w dół. Przechodzę do kolejnego znaku, w tym przypadku minuty, i zmieniam minuty. I tak przechodzę przez kolejne. Może zaprezentuję nastawy jeszcze czasu. Proszę zwrócić uwagę, jest 99 sekund, czas maksymalny oraz czas zmiany PWM-a. Wszystkie nastawy są automatycznie zapamiętywane do pamięci nieulotnej w ciągu 20 sekund od zakończenia nastawy. Wcisnę reset, czyli urządzenie uruchomi nam się od nowa. Bardzo proszę. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam, Grzesiek. Zapraszam na moją stronę internetową www.imex.elektroda.eu/galeria.